Szanowni Państwo, Panie Profesorze, na wstępie chciałbym wyrazić taką, taką krótką opinię, bo kiedy zaproponowałem swój temat, to no i tu usłyszałem od pana profesora Brachy, iż to będą same nowości na temat Kielc, to pomyślałem sobie, że no naprawdę był wielkim optymistą, bo trudno jest na wąskiej bazie źródłowej, jaką dysponujemy, powiedzieć naprawdę coś nowego, aczkolwiek z całą pewnością można te akcenty jakoś inaczej rozłożyć i spróbować mniej lub bardziej uzasadnić swoje hipotezy, ale do meritum. Powstanie parafii świętego Wojciecha w Kielcach na tle rozwoju średniowiecznej organizacji parafialnej w dobrach biskupstwa krakowskiego w regionie świętokrzyskim i w zasadzie jest to taki jeden z wielu znanych w polskiej mediewistyce przykładów powracających jak bumerang tematów. Nawet moglibyśmy stwierdzić, że początki pierwszej kieleckiej parafii w szerszym kontekście wiązane również z fundacją miejscowej kapituły kolegiackiej od zawsze wzbudzały zainteresowanie historyków badających pierwsze wieki Kielc. Wynika to z faktu, że kościół parafialny pod wezwaniem świętego Wojciecha wymieniony został u Długosza przy opisie kolegiaty kieleckiej i w zasadzie wszyscy późniejsi badacze kieleckich struktur kościelnych musieli w jakiś sposób się do tego odwołać. Generalnie jedynym i w pełni tego słowa znaczeniu naukowym monografistą parafii Kościoła Świętego Wojciecha był świętej pamięci profesor Eugeniusz Wiśniowski. Przeanalizował on wcześniejsze opracowania, zwłaszcza autorstwa księdza Franciszka Mazurka jeszcze sprzed drugiej wojny światowej, który to ksiądz korzystał z protokołu kapitulnego z tysiąc siedemset sześćdziesiątego piątego roku i postawił wówczas tezę o wystawieniu kościoła drewnianego i ufundowaniu parafii pod wezwaniem świętego Wojciecha. Podał cztery daty: tysiąc osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt sześć i tysiąc sto jeden. Wiśniowski przeanalizował również wszystkie wcześniejsze, późniejsze od pracy Mazurka artykuły i hasła w słownikach oraz w encyklopediach. Dokonał także kompleksowej analizy zachowanych źródeł pisanych. Uważam, że najważniejsza konstatacja w naszym przypadku dotyczy podkreślenia przez Wiśniowskiego faktu, że kościoły parafialne powstawały w centrach osadniczych, bez względu na to, czy to były centra produkcyjno-handlowe, targi, niekoniecznie grody, a nie na odwrót. Zatem skoro w zasadzie jednomyślnie mediewiści przyjmują powstanie kapituły i kolegiaty kieleckiej przed końcem dwunastego wieku, a dokładnie około tysiąc sto siedemdziesiątego pierwszego roku, to powstanie parafii, której uposażenie weszło w skład późniejszych prebend, dwóch prałatów i dwóch kanoni w miejscowej kolegiacie, musiało być znacznie wcześniejsze. Kolejnym elementem, na który zwrócił uwagę, jest uposażenie najstarszej kieleckiej parafii. O tym, że jak na standardy drugiej połowy dwunastego wieku było to uposażenie niemałe, przekonuje fakt, iż w zasadniczym stopniu było ono podstawą do ufundowania co najmniej wspomnianych czterech, a najprawdopodobniej pięciu prebend w miejscowej kolegiacie.
W tym miejscu warto już zaakcentować wysokość dochodów tychże prebend. Co prawda, chociaż znamy je począwszy dopiero od piętnastego wieku, ale i tak pozwala to na szacunkową ocenę uposażenia parafii świętego Wojciecha jako bardzo wysoką, a przede wszystkim mamy informację, że były te dochody rozmieszczone w różnych częściach prepozytury kieleckiej, a nawet daleko poza jej granicami. Warto w tym miejscu przypomnieć, że rozwój organizacji parafialnej na terenie prepozytury kieleckiej również rozpoczął się w tym samym czasie i w stuleciach dwunastym i trzynastym mamy potwierdzone funkcjonowanie całego szeregu kościołów o charakterze parafialnym, przy czym w zasadzie organizowanie struktur parafialnych tej jednostki terytorialnej Kościoła krakowskiego zostało zakończone do początku czternastego wieku. Już w tym miejscu należy przypomnieć pewien aksjomat podkreślany w literaturze przedmiotu, iż granice większości powstałych w średniowieczu parafii odzwierciedlały granice kompleksów własnościowych, to znaczy opierały się na posiadłościach fundatora, do czego będziemy jeszcze wracać w dalszej części. Do pierwotnego fundum Kościoła Świętego Wojciecha należałyby zatem dochody z tak daleko rozrzuconych miejscowości jak na rzecz kustodii z terenów późniejszych parafii Daleszyce, Sędziejowice, Bardo, Brzeziny, Piotrkowice, Kije, na rzecz scholasterii z terenów parafii Świętego Piotra w Sandomierzu, Kije, Drugnia, Tarczek, Pierzchnica, na rzecz kanonii brzechowskiej z terenów parafii Daleszyce, Lisów, Chomentów, Kije, Łukowa, Tarczek, Pierzchnica, na rzecz kanonii pierzchnickiej z terenów parafii Daleszyce, Bardo, Sędziejowice, Kije, Pierzchnica, Brzeziny. Należy przy tym zaakcentować, że prawa do tych dochodów nie mogły naruszać praw później powstałych kościołów parafialnych, zatem są przesłanką do stwierdzenia starszeństwa parafii Świętego Wojciecha i jej rozległości co najmniej w stosunku do wyżej wymienionych. Leszek Poniewozik skonstatował także, że istnieje zależność łącząca prebendę scholastyka z kanonią brzechowską i kustodię z kanonią pierzchnicką, mianowicie ich uposażenie na tych samych miejscowościach, które poza Kielcami koncentrowałoby się w sumie na terenie późniejszych parafii Daleszyce, Bardo, Sędziejowice, Kije, Lisów, Chomentów, Pierzchnica, Brzeziny, Drugnia, Piotrkowice, Tarczek i Łukowa. Wiemy też, że dochody z terenów parafii Kije, Lisowa i Chomentów miały zdecydowanie późniejszą genezę, zaś sama parafia Kije powstała najpóźniej około tysiąc sto czterdziestego roku, co udowodnił Jan Wroniszewski. Możemy zatem nasze rozważania ograniczyć do granic parafii Kijów na południe od Kielc. Z kolei na północ od Kielc mamy do czynienia z tradycją przekazaną przez Jana Długosza co do przynależności do pierwotnego fundum parafii kieleckiej dużej części terenów powstałej po tysiąc dwieście pięćdziesiątym czwartym roku parafii w Chęcinach, tak zwana kanonia szydłówecka, której to obszar należał do dóbr monarszych ciągnących się od Małogoszcza po Kielce i dalej na wschód, co pozwala ostrożnie na wskazanie jeszcze jednej, już piątej prebendy kolegiaty kieleckiej wywodzącej swoją genezę z okresu powstania kościoła świętego Wojciecha.
Dla jednoznacznego rozstrzygnięcia tego problemu konieczne byłyby zatem studia nad zależnością pomiędzy okręgami parafialnymi a uposażeniowymi, później dziesięcinnymi, które w zasadzie wciąż bezskutecznie postulowane są w literaturze przedmiotu. Szczególnie ciekawe byłyby takie studia dla parafii o podobnej genezie jak kielecka, które wiążą się z funkcjonowaniem lub genezą małych grup kanonickich, jak nieodległe Kije, Imielno, Szaniec, Busko, Małogosz, Mstyczów, czy nieco dalej zlokalizowane Prandocin i Końskie. Kolejnym truizmem jest po raz kolejny podkreślenie komplementarności sytuacji osadniczej w terenie, który miał obsługiwać kościół o charakterze parafialnym z ogólną sytuacją osadniczą i własnościową. W kontekście szerszym możemy zauważyć, że na przykład to nie Tarczek, chociaż początkowo lepiej zagospodarowany i wydawałoby się ze starszym osadnictwem na lepszych ziemiach, stał się centrum jednostki zarządu terytorialnego Kościoła Krakowskiego, prepozytury kieleckiej, ani centrum oferującego w przyszłości wysokie dochody klucza dóbr, siedziby biskupiej i kolegiaty, lecz właśnie Kielce z teoretycznie niewielką osadą i zlokalizowanym w niej kościołem świętego Wojciecha. Zatem może chodziło tutaj bardziej o jakieś znaczenie polityczno-administracyjne, funkcjonowanie targu jeszcze przed lokacją, położenie na szlaku, czy znaczenie gospodarcze w zarządzie terytorialnym i majątkowym, co udowodnił Józef Szymański. Leszek Poniewozik, idąc za Janem Długoszem, Eugeniuszem Wiśniowskim i Józefem Szymańskim, także podkreślił znaczenie uposażenia prebend kolegiackich dobrami ziemskimi Kościoła Świętego Wojciecha, w tym całymi wsiami, chociaż trzeba zaznaczyć, że dwaj ostatni jedynie sugerowali taką możliwość, zaś Poniewozik uznał ją za pewnik. To pozwala brać pod uwagę wczesną, jeszcze książęcą fundację parafii, zatem sprzed przekazania Kielc i całego rejonu Łysogór biskupom krakowskim. Tym samym znowu musielibyśmy wrócić do rozważań nad funkcjonowaniem książęcej kasztelanii kieleckiej z bogato posażonym kościołem, co wobec faktu następnego wystąpienia już w dalszej kolejności profesora Giergiela pozostawiam poza swoimi rozważaniami. Z kolei inną taką, powiedzielibyśmy, skrajnie krytyczną interpretację przedstawił Czesław Hadamik w swoich studiach nad kasztelaniami kielecką i tarczkowską bądź tarczeńską. Początkowo według niego fundacja Kościoła Świętego Wojciecha mogła nastąpić nie, nie wcześniej jak w okresie panowania Bolesława Krzywoustego, ale z czasem przychylił się do stanowiska, że bardziej prawdopodobne były jego początki około połowy dwunastego wieku i były dziełem biskupów krakowskich. Jednocześnie opowiadał się za hipotezą o możliwości funkcjonowania obu kasztelanii i ich przekazania w ręce biskupie już za Bolesława Krzywoustego. Tu trzeba byłoby zaakcentować, że bez względu czy była to kontynuacja monarszych form zarządów te-, w terenie, czy tylko kompleksy majątkowo-skarbowe biskupstwa krakowskiego, generalnie panujący przekazywali w ręce kościoła okręgi przynajmniej wstępnie zorganizowane i na interesującym nas terenie raczej w tym samym czasie, co dobitnie potwierdzają znane zresztą od zawsze i wielokrotnie przywoływane w literaturze przedmiotu Choć trzeba przyznać nieliczne wzmianki o kasztelaniach kieleckiej i tarczkowskiej. Pierwsze wzmianki tysiąc dwieście dwadzieścia siedem, następna tysiąc dwieście pięćdziesiąt osiem. Ponadto na pewien ciąg chronologiczny wskazywali w zasadzie wszyscy wcześniejsi badacze, zestawiając z nadaniem terytorium kieleckiego i tarskiego dla biskupstwa krakowskiego także terytorium łagowskie biskupów włocławskich. W przypadku zaś ostatniego w zasadzie nikt nie kwestionuje tradycji długoszowej mówiącej o przekazaniu Łagowa biskupom włocławskim w latach dwudziestych dwunastego wieku wraz z erygowaniem biskupstwa, funkcjonowaniem grodu i wczesnym rozległym ośrodku parafialnym liczącym kilkanaście miejscowości. A to już taka jest jeszcze ciekawostka, że również kościół w Łagowie był uposażony między innymi dochodami jednego z kościołów sandomierskich, podobnie jak kościół kielecki. Wydaje się zatem, że nie ma podstaw, by uważać, że kościół w Kielcach, będących centrum kasztelanii, jest późniejszy aniżeli w Łagowie, Tarczku Starym, czyli Świętomarzy, chociaż inna mogła być jego skala i forma, zwłaszcza materiał, z którego został wybudowany. Oczywiście użycie w domyśle określenia powstał w tym samym czasie nie należy rozumieć dosłownie. Chodzi raczej o zbliżoną perspektywę chronologiczną, zatem od końca jedenastego do początku dwunastego wieku, nawet po końcowy okres panowania Bolesława Krzywoustego. Jednocześnie Hadamik zakładał, że przekazane biskupom okręgi były już wstępnie zorganizowane, a trudno sobie je inaczej wyobrazić bez lokalnego kościoła o charakterze parafialnym. Zatem ponownie w przypadku kościoła świętego Wojciecha w Kielcach wracamy do tej perspektywy od przełomu jedenastego dwunastego do lat trzydziestych dwunastego wieku, co podtrzyma, po, pozwala podtrzymać tezę Wiśniowskiego, że była to najstarsza. Ja bym tutaj ewentualnie troszeczkę złagodził, ewentualnie jedna z najstarszych, świątynia na południowo-zachodnich stokach Łysogór. W tym przypadku pomocne mogą być także wyniki z analizy architektury budownictwa sakralnego lub tylko z niewielkich, odkrytych w trakcie badań archeologicznych fragmentów dawnych kościołów, czy zachowanych w ich najbliższym otoczeniu artefaktów związanych z otaczającym je ówcześnie osadnictwem. Widzieliśmy to w wystąpieniu Niny Glińskiej, że analizy właśnie, które zostały przedstawione, których też były omówione starsze badania, jak i wynikające z tych najnowszych w eksploracji w rejonie Kościoła Świętego Mikołaja, pozwalają na datowanie tego osadnictwa, jak i cmentarzyska rzędowego w rejonie kościoła nie później jak początki dwunastego wieku. Wydaje się zatem, że mogą być to w jakiś sposób wyznaczniki potwierdzające funkcjonowanie Kościoła Świętego Wojciecha w obrębie wczesnośredniowiecznego centrum osadniczego już od przełomu jedenastego dwunastego wieku, a zatem ów kościół mógł posiadać charakter i zadania parafialne. Nawet Waldemar Gliński pokusił się o sformułowanie w swoim opracowaniu tezy, że bez względu na osobę fundatora kościół był zapewne fundacją książęcą.
Uważam, że taką hipotezę podkreśla dostrzegany przez większość badaczy dawnych dziejów Kielc i regionu świętokrzyskiego fakt zwartości kompleksu majątkowego biskupstwa krakowskiego z centrum w Kielcach, który przetrwał w tej formie aż po schyłek czasów nowożytnych. Kolejnym argumentem podtrzymującym tezę o wczesnej fundacji kościoła świętego Wojciecha na terenie ówczesnego kieleckiego centrum osadniczego jest wzmianka o śmierci biskupa krakowskiego Radosta w swoim kieleckim dworze w roku tysiąc sto czterdziestym drugim. Nikt nie kwestionuje wymowy tego źródła, więc w zasadzie nie do podtrzymania jest hipoteza, jakoby w centrum zarządu włości biskupich, gdzie wówczas był wybudowany dwór biskupa, nie funkcjonował w tym czasie kościół o charakterze parafialnym dla obsługi miejscowej i okolicznej ludności. W tym miejscu warto też pokusić się o sformułowanie, co należałoby rozumieć pod pojęciem parafialny, bowiem częstokroć spierano się w literaturze o zasadnicze kryterium. Czy powinno to być terytorium, tak zwany okręg parafialny, czy cura animarum, czyli opieka duszpasterska. No, wiele problemów stoi przed badaczami podstawowych struktur Kościoła na ziemiach polskich, a przy okazji także oczywiście w regionie świętokrzyskim. Jako przypadek może służyć Chomentów, dla którego potwierdzenie erekcji okręgu parafialnego jest dopiero z lat tysiąc trzysta trzydziestym pierwszym trzydziestym drugim, więc jakbyśmy chcieli się opierać tylko na takich konkretnych wzmiankach źródłowych, to tutaj niewiele o wczesnym średniowieczu bylibyśmy w stanie powiedzieć. By wyjść z zaklętego kręgu różnych, ale często niespójnych założeń metodologicznych, należy zatem wziąć pod uwagę maksymalnie wiele elementów składowych parafii, jak wspomniane terytorium i okręg parafialny, rolę odgrywaną w strukturze parafialnej, charakterystykę uposażenia, dynamikę rozwoju organizacji parafialnej na interesującym nas terenie i jej zasięg, patrocinium oraz duchowieństwo parafialne. Można też podjąć próbę określenia ówczesnego kościoła pod wezwaniem świętego Wojciecha jako centrum okręgu wielkoparafialnego. Dyskusja nad tego typu określeniem najstarszych kościołów na, w terenie ma całkiem sporą literaturę, chociaż trzeba przyznać, że w historiografii polskiej poruszana była raczej marginalnie, ale dla Wielkopolski była jednak dostrzegana i poruszana. Kościoły fundowane w takich okolicznościach pełniły przede wszystkim rolę centrum religijnego dla całych okręgów grodowych, opoli, kompleksów własnościowych, a nierzadko także były miejscem zarządu terytorialnego większych jednostek kościelnych jak prepozytury czy archidiakonaty. Zatem fundowane byłyby dla konkretnych wspólnot lokalnych, najstarszych grodów, osad o charakterze obronnym, ośrodków administracji państwowej i kościelnej. Też zwracano w literaturze uwagę na podobne analogie czeskie i węgierskie, które zawsze wskazywały na rozwój organizacji parafialnej w terenie od jednostek większych, umownie nazywanych okręgami wielkoparafialnymi, do mniejszych, czyli parafii. Wielokrotnie podkreślano przy tym, że chrystianizacja w terenie w tamtym czasie musiała się opierać na strukturze administracyjnej państwa, a po pewnym dopiero czasie, jak w przypadku Łysogór, na biskupstwie krakowskim i włocławskim oraz w opactwie benedyktyńskim na Łyścu.
Dla mnie jakby konkretnym przykładem są wyniki badań wspomnianego już Waldemara Glińskiego i rozpoznania A Z P, które przekonują, że w momencie przekazania biskupom krakowskim skupienia osadniczego w rejonie Łysogór był to już teren zagospodarowany wcześniej. Zatem mogły już wówczas funkcjonować pierwsze kościoły o charakterze parafialnym, ewentualnie istniały przesłanki do ich szybkiego powstawania wraz ze zmianą stosunków własnościowych. W każdym bądź razie kolejny raz musimy podkreślić wspomniane we wstępie założenie metodologiczne, że kościoły o takim charakterze powstawały w centrach osadniczych, a nie na odwrót. Dodatkowym argumentem na tego typu dowodzenie mogą być relikty lub źródła pisane potwierdzające funkcjonowanie w ośrodkach wielkoparafialnych dwóch kościołów, jednego na grodzie, drugiego na podgrodziu lub na jego szeroko pojętym zapleczu osadniczym. Przy czym ten drugi jako ogólnie dostępny mógł pełnić właśnie funkcje parafialne. Przykład taki obserwujemy w Wiślicy, ale też z pewną analogią w Kielcach, gdzie oprócz kościoła świętego Wojciecha dostępnego na terenie osady, czy to rzemieślniczej, czy jakiegoś podgrodzia produkcyjno-handlowego z targiem na ruchliwym szlaku, szybko wzniesiono romańską kolegiatę odpowiednią dla, dla rangi biskupiego centrum zarządu dóbr i jednostki terytorialnej kościoła prepozytury kieleckiej, która przejęła prawa parafialne właśnie od kościoła świętego Wojciecha, stając się centrum zarządu. Wszyscy badacze początków Kielc, a zwłaszcza początków kolegiaty kieleckiej, podkreślają za Długoszem, że to właśnie proboszcz od świętego Wojciecha wszedł do kapituły kieleckiej, co po raz kolejny potwierdza, że posiadacz tego beneficjum nie był jakimś podrzędnym wiejskim plebanem. Tym bardziej, że miejscowy prepozyt otrzymał w krótkim czasie w zarząd obszar dużej jednostki terytorialnej kościoła prepozytury kieleckiej, a inny z jej członków, dziekan, początkowo zajmujący pierwsze miejsce w kapitule, zarządzał archidiakonatem radomskim. Następną wyraźną sugestią co do starszeństwa parafii kieleckiej na interesującym nas obszarze jest wysokość jej uposażenia w pierwszym uchwytnym źródłowo okresie, czyli dla około tysiąc trzysta dwudziestego szóstego roku. Wynosi ona aż osiemnaście grzywien w stosunku do dwunastu grzywien Daleszyc, sytuujących się na drugim miejscu pod względem dochodów parafii w prepozyturze kieleckiej, a dla czternastu pozostałych kościołów uchwytnych w tym czasie było to odpowiednio zaledwie od jednej do siedmiu grzywien. Dodatkowo, jeśli przyjmiemy za Długoszem, że kościół parafialny w Daleszycach ufundowany został dopiero za czasów Iwona Odrowąża, zatem w okresie pomiędzy tysiąc dwieście osiemnaście a tysiąc dwieście dwadzieścia dziewięć i zlokalizowany na południowym krańcu prepozytury kieleckiej, e, wydaje się, że właśnie on mógł zostać wykrojony z parafii kieleckiej. Nawet jeśli uwzględnimy, że w momencie fundacji kolegiata kielecka została doposażona z dóbr biskupstwa, to i tak musimy się zgodzić z faktem, że podstawą jej uposażenia były dochody dawnego kościoła świętego Wojciecha. Biorąc pod uwagę fakt, że obszar prepozytury kieleckiej wynosił zaledwie dwa tysiące siedemset dwadzieścia cztery kilometry kwadratowe i obejmował trzy kasztelanie majątkowe kościoła, Kielecką, Tarską biskupstwa krakowskiego oraz Łagowską biskupstwa włocławskiego, możemy hipotetycznie założyć, że okręg wielkoparafialny z centrum przy kościele świętego Wojciecha był zorganizowany jeszcze przez panujących. Takich przykładów dostarczają na przykład badania nad prepozyturą wiślicką, archidiakonatem radomskim, prepozyturą kielecką. W przypadku archidiakonatu radomskiego nie posiadamy studium osadniczego, ale badacze struktur kościelnych zgodnie wyrażają opinię, że na jego terenie najstarszą była parafia w Starym Radomiu i z pewnością była ona fundacji monarczej, co bezsprzecznie można stwierdzić wobec faktu trwałości stosunków własnościowych przez cały okres średniowiecza. Uważają też, że najprawdopodobniej miała ona swoje początki w końcu jedenastego lub początkach wieku dwunastego, co też jest dobrze uzasadnione w kontekście wyników badań nad grodziskiem, tak zwaną Piotrówką w Radomiu. Pokazuje to też pośrednio, jak ważnym miejscem były Kielce już od dwunastego wieku, skoro rezydujący w praktyce przy kościele radomskim archidiakon otrzymał swoją stalę w kolegiacie kieleckiej. Z kolei w nieodległym Skrzyńsku, to już archidiakonat kurzelowski, wzmiankowany jest kościół pod wezwaniem świętego Wojciecha, którego fundacja przypisywana jest Piotrowi Włostowicowi pod rokiem tysiąc sto trzydziestym drugim. Zaś badania Zbigniewa Lechowicza wykazały jednoznacznie, że horyzont osadniczy Skrzyńska nie sięga poza przełom jedenastego dwunastego wieku, zatem fundacja kościoła nastąpiła bardzo szybko, w zasadzie równocześnie z początkiem rejestrowanego archeologicznie osadnictwa. Kolejnych przykładów dostarcza opracowanie rozwoju organizacji parafialnej w prepozyturze kieleckiej. Wspomniano, wspomniałem już wcześniej o Łagowie, którego kościół parafialny posiadał bardzo duży okręg parafialny, a istnienie grodu kasztelańskiego wymienionego w bulli Eugeniusza trzeciego z tysiąc sto czterdziestego ósmego roku pozwala domyślać się przy tym grodzie również kościoła o charakterze parafialnym, obsługującego okoliczną ludność. Kolejnym dobrym przykładem jest Waśniów, który występuje w źródłach z lat czterdziestych dwunastego wieku jako przynależny do dóbr klasztoru kanoników regularnych z Trzemeszna wraz z kościołem. Także parafia waśniowska miała duży okręg parafialny, a jej początki datowane są nawet na koniec jedenastego wieku, przy czym kościół uchwytny jest źródłowo już w tysiąc sto czterdziestym piątym roku. Podobnie wyglądają początki parafii w Mominie, która występuje jako tak zwane czoło opolne w źródłach i wymieniona została w bulli gnieźnieńskiej z tysiąc sto trzydziestego szóstego roku. Również parafia miała okręg liczący kilkanaście miejscowości, duże uposażenie, w tym całą wieś, no i co bardzo ważne, wezwanie kościoła Święty Wojciech. To również pozwala właściwie z pewnością datować jej początki na przełom jedenastego i dwunastego wieku, oczywiście nie później aniżeli pierwsza połowa dwunastego wieku. Wspominano już wielokrotnie o początkach parafii w Tarczku Starym Świętomarzy. Również duży okręg parafialny w stosunku do później wykrojonej parafii w Tarczku Nowym zdaje się być wskazówką pierwotnego centrum zarządu dóbr biskupich i parafii. Dopiero z czasem nastąpiło Wykształcenie kolejnej osady o charakterze miejskim około połowy trzynastego wieku. I początki najstarszych kościołów o charakterze parafialnym w prepozyturze wiślickiej, jak wykazał Wiśniowski, zawsze o ich dawnej metryce świadczyły wielkość okręgu parafialnego i najczęściej jednolite stosunki własnościowe potwierdzone źródłowo i archeologicznie lub prawdopodobne funkcje grodowe, istnienie centrum osadniczego, wczesne patrocinium, funkcje targowe, lokalizacja na szlaku. Oczywiście dostarczył nam swoim opracowaniem wielu przykładów, takich jak Kijek, Gnojno, Szaniec, Janina, Małogoszcz, Połaniec, Kazimierza Mała, Opatowiec, moglibyśmy je wymieniać jeszcze. I wydaje mi się, że opracowanie Wiśniowskiego jest w pewnym sensie kluczem do badania w podobny sposób sieci parafialnej na interesującym nas terenie. Autor ten dysponował opracowaniem osadniczym Elżbiety Dąbrowskiej i szeregiem opracowań archeologicznych, które w, których w olbrzymiej mierze oczywiście brakuje dla prepozytury kieleckiej. I tu przypomina się postulowany od wielu lat program badań nad osadnictwem w prepozyturze kieleckiej w średniowieczu. Pamiętam, profesor Caban zawsze powtarza, że to miał być jego temat rozprawy doktorskiej. Pierwszy. Wreszcie kwestie patrociniów. Dotychczasowe badania, trzeba przyznać, niezbyt popularne, dotyczyły tych kwestii przede wszystkim w odniesieniu do schyłku średniowiecza i początków szesnastego stulecia, z prostego powodu, ponieważ dysponujemy do tego okresu jak na polskie warunki stosunkowo bogatą bazą źródłową. Zatem mogą stanowić co najwyżej jakiś pewien punkt odniesienia. Mimo to jednoznacznie wskazują, że wezwanie świętego Wojciecha, świętego Mikołaja, świętego Idziego i Maryjne potwierdzają wczesną genezę kościołów o, o charakterze parafialnym, zwłaszcza tych z jedenastego i dwunastowiecznej fazy organizowania podstawowych struktur Kościoła polskiego w terenie. W omawianym przypadku wezwanie świętowojciechowe popularne było zwłaszcza w okresie panowania Bolesława Krzywoustego, szczególnie od drugiej dekady dwunastego wieku. Wówczas to w tysiąc sto trzynastym roku Bolesław Krzywousty odbył pielgrzymkę do grobu świętego Wojciecha i w tym czasie kult świętego musiał już przybierać na sile, skoro w tysiąc dziewięćdziesiątym siódmym roku nastąpiła konsekracja katedry gnieźnieńskiej. Badacze uważają, że cała, w cudzysłowie oczywiście, impreza związana była z odnalezieniem prawdziwych lub domniemanych relikwii tego świętego przy okazji kolejnej przebudowy lub odbudowy katedry, o czym wspominają także źródła czeskie. W zbliżonym czasie, to jest w tysiąc sto dwudziestym czwartym roku, miała miejsce misja świętego Ottona z Bambergu, która posługując się postacią świętego Wojciecha chrystianizowała Pomorze i oczywiście pierwsze kościoły w Szczecinie i Wolnie otrzymały takie wezwanie. Zaledwie trzy lata później nastąpiło powszechnie uznane odnalezienie głowy świętego przy okazji przebudowy katedry gnieźnieńskiej, co uwydatnia żywotność kultu tego świętego przez całe panowanie Krzywoustego. Obecny tu pan profesor Józef Dobosz również zwrócił uwagę na pewien ważny z naszego punktu widzenia fakt, że wszystkie, że wszystkie informacje o cudownym odnalezieniu głowy świętego Wojciecha w tysiąc sto dwudziestym siódmym roku zanotowały źródła o proweniencji małopolskiej, nie ma ich natomiast w źródłach wielkopolskich. Moglibyśmy jeszcze dodać, że ówczesna popularność kultu tego świętego widoczna jest zwłaszcza w przypadku wezwań kościołów Fundacji Monarszej, zlokalizowanych między innymi w grodach lub przy grodach o charakterze kasztelańskim. Znajdujemy je w Wielkopolsce, między innymi w, w grodach i czołach opolnych w Wilkowyi, Bninie, Trzcielu, Człopie, w Cerekwicy pod Szamotułami, Pogorzelicy, na Pomorzu w Kościerzynie, Bobowej, Cerekwicy Wielkiej, w Lidzbarku, w ziemi chełmińskiej, w Złotorii, w Krobi i Brdowie, to już w diecezji włocławskiej, w Kikole w ziemi dobrzyńskiej, w grodach kasztelańskich w Rozprzy i Rudzie, to w Polsce centralnej. Natomiast Piotrowi Włostowicowi oczywiście tradycja przypisuje fundację między innymi Kościoła Świętego Wojciecha we Wrocławiu, może w Dankowicach w diecezji krakowskiej. A warto jeszcze przypomnieć fundacji w Brzeźnicy Jędrzejowie Kościoła pod wezwaniem Świętego Wojciecha w czasach biskupa Maura, czyli lata tysiąc sto dziewięć do tysiąc sto osiemnaście, na grodzie w Książu Wielkim, w Żarnowcu Starym, na grodzie w Opocznie czy we wspomnianym już Skrzyńsku. Najprawdopodobniej wydaje się, że fundacje przypisywane Piotrowi Włostowicowi i Świebodzicom Gryfitom musiały być raczej późniejsze i chyba naśladowały działania fundacyjne władcy. W tym przypadku Bolesława Krzywoustego, bo raczej trudno sobie inaczej wyobrazić ich chronologię. O popularności kultu świętego Wojciecha w czasie panowania Bolesława Krzywoustego świadczą także emisje monet, które w nauce występują pod znamienną nazwą jako brakteaty pokutne. Mamy szereg opracowań autorstwa Wdowiszewskiego, Kiersnowskiego, Suchodolskiego, Rosenkranza i Schmidta, którzy przeanalizowali różne typy brakteatów z przedstawieniem świętego Wojciecha. Analiza wykazuje bliski czas ich produkcji i tożsamość ich wykonawcy. Natomiast taki środkowoeuropejski kontekst skłonił Kiersnowskiego do wnioskowania o ich emisji po roku tysiąc sto trzydziestym, natomiast Suchodolskiego po roku tysiąc sto trzynastym już. No i ewentualnie krótkie podsumowanie. Moglibyśmy powiedzieć, że wezwanie świętego Wojciecha oczywiście było najpopularniejsze w czasach panowania Bolesława Krzywoustego. Zwartość kompleksu dóbr i bardzo czytelna zwartość pierwotnego okręgu parafialnego, w skład którego mogły wchodzić tereny późniejszej parafii w Daleszycach na południu, na zachodzie Pochęciny, gdzie stykał się z okręgiem parafialnym w Małogoszczy, i funkcjonowanie okręgu parafialnego w Kijach już z lat czterdziestych są pewną wskazówką co do wielkości i do okresu powstania kościoła parafialnego świętego Wojciecha. Czas okres powstania o charakterze parafialnym jest taki sam jak w przypadku całości zmian własnościowych w rejonie Łysogór, czyli wspomniany Tarczek, Łagów i Waśniów. Osadnictwo, dla którego ten kościół mógł być fundowany, oczywiście czy to związane z handlem lub rzemiosłem, lub centrum zarządu w terenie, choć mogło być stosunkowo nieliczne, jeśli porównać je z innymi gęsto zasiedlonymi terenami, na przykład okolicami Tarczku, musiało być na tyle ważne, że istniało zapotrzebowanie na kościół o charakterze parafialnym. Wielkość dochodów i rozległość uposażenia parafii jest porównywalna jedynie z najstarszymi okręgami w regionie. Wydaje mi się, że funkcjonowanie dworu biskupiego, osady, która musiała go obsługiwać bez kościoła o charakterze parafialnym, jest, jest niemożliwe. No i jeszcze jest taki przykład daleszyc, które powstały zdecydowanie później, na terenie zalesionym, słabo zaludnionym, ale wystarczyło, że były przy centrum szlaku handlowego i bardzo szybko zmieniły, zmieniły wysokość dochodów swojej parafii, co pokazuje, że to, że to był niewielki jakiś ośrodek osadniczy, nie przeszkadzało temu, aby tutaj lokować jakiś kościół parafialny stosunkowo, stosunkowo wcześnie. No i cóż, mam wrażenie i, i pewność, że oczywiście badanie początków Kościoła Świętego Wojciecha jest niezwykle trudne i raczej oparte w dużym stopniu na retrospekcji, ale bez pokazania jego początków na szerszym tle przy mizerności źródeł historycznych i póki co jeszcze nie do końca zadowalającym rozpoznaniu archeologicznym będzie niezwykle trudne, natomiast no nie ma początków Kielc bez wspomnienia o tej, o tym kościele. Dziękuję.